Dzień dobry, świetlista istoto. Czy słyszysz te słowa? Dzień dobry. To trochę jak czarowanie tego dnia, aby był dobry. Zaczem czarujmy. Dzień dobry. Ten dzień jest dobry. Bez względu na nasze subiektywne oceny potencjalnie pod koniec tego dnia. <laughs> Słońce już wstaje. Śle nam pierwsze promienie. A ja zapraszam Cię, jak co dzień, do Sadhany Oświeconego Serca. Sadhana to słowo oznaczające dosłownie wytwarzanie siebie jako oświeconego. To taka wyjątkowa praktyka, którą rozpoczyna się często o świcie. I ja Ci proponuję sadhanę w postaci wysłuchania kilku kolejnych tekstów Bhagavad Gita. Bhagavad Gita taką jest w tłumaczeniu Sri Srimad Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Bhagavad Gita to księga, która jest częścią potężnej wiedzy, czyli Ved, spisanych wiele tysięcy lat temu. Są spory, ile tysięcy lat mają Wedy. Są przekazy mówiące o tym, że to jest pięć tysięcy lat, siedem tysięcy lat, nawet dwanaście tysięcy lat. Na pewno są to najstarsze księgi ludzkości, spisane w sanskrycie, języku, który jest językiem indoeuropejskim, tak jak język polski. Bardzo stary język, piękny, który w sumie nie do końca wiemy, skąd pochodzi. <laughs> Źródła kierują nas w słowiańskość. Czy tak jest? Poczuj. Poczuj, czy Wedy mogą być twoje. Bhagavad Gita jest częścią Ved, tak naprawdę częścią Mahabharaty, która jest potężną częścią Ved. Objętość Ved jest ponad dziesięciokrotnie większa jak objętość Biblii.
E, także może, może warto e, wysłuchać e, tej wiedzy naszych przodków, bo jest szansa, że jest w niej coś, co jest dla nas ważne i coś, co ułatwi nam życie teraz, współcześnie. Jesteśmy w rozdziale drugim pod tytułem Karma Yoga i dzisiaj zacznę od tekstu numer osiemnaście. Samozrealizowana osoba nie ma żadnego celu do osiągnięcia w pełnieniu swoich przypisanych obowiązków, ani też nie ma żadnego powodu, by ich nie pełnić. Nie musi też ona polegać na żadnej żywej istocie. Znaczenie według Prabhupada. Osoba samozrealizowana nie musi pełnić żadnego obowiązku poza czynnościami świadomości Krszny. Świadomość Krszny nie jest jednak biernością. Jak wyjaśniają to następne wersety. Osoba świadoma Krszny nie przyjmuje schronienia u żadnej innej osoby, człowieka czy półboga. Cokolwiek czyni ona w świadomości Krszny, jest wystarczające do wywiązania się z jej obowiązków. Tekst dziewiętnasty. Należy zatem pełnić swój obowiązek bez przywiązywania się do owoców swojej pracy, gdyż przez pracę wolną od przywiązania osiąga się najwyższego. Znaczenie według Prabhupada. Najwyższym dla wielbicieli jest osoba Boga, dla impersonalistów zaś wyzwolenie. Kto zatem pracuje dla Krszny, czyli w świadomości Krszny, pod właściwym przewodnictwem i bez przywiązywania się do owoców swojej pracy, ten niewątpliwie robi postęp na drodze do osiągnięcia najwyższego celu życia. Arjuna otrzymał polecenie, aby walczył w bitwie na polu Kurukszetra za sprawę Krszny. Takie bowiem było życzenie Krszny. Bycie człowiekiem dobrym czy łagodnym jest sprawą osobistego przywiązania, ale działanie dla Najwyższego jest działaniem wolnym od przywiązania do rezultatów swojego wysiłku. Jest to działanie w najwyższym stopniu doskonałe i takie działanie polega na naj... poleca najwyższa osoba Boga, czyli Shri Krishna. Rytuały wedyjskie, na przykład nakazanie ofiary, spełniane, spełniane są w celu oczyszczania się z niepobożnych czynów, które dokonywane były dla zadowalania zmysłów. Natomiast działanie w świadomości Krszny jest transcendentalne w stosunku do skutków zarówno dobrej, jak i złej pracy. Osoba świadoma Krszny nie przywiązuje się do rezultatów swojego działania i działa jedynie z ramienia Krszny. Angażuje się ona w różnego rodzaju czynności, ale jest całkowicie wolna od przywiązania. Hmm.
Kilka słów ode mnie do tego tekstu, już teraz. Czym jest dla Ciebie słowo odpuszczenie? Bo dla mnie właśnie tym stanem. To nie jest stan, nie zależy mi, to jest stan, nie przywiązuję się do rezultatu, do wyniku mojego działania. Działam zgodnie z moim wewnętrznym, moralnym kompasem, prawem naturalnym, które się we mnie obudziło, jako prawda, jako część prawdy absolutnej, która jest w każdym z nas, jako iskierka naszej duszy, źródła. Po prostu kieruję się tym kompasem i działam, nie zastanawiając się do końca nad tym, jaki efekt to wywołuje. Czyli nie robię tego dla jakiegoś efektu, robię to dla samego działania. Działania, które jest podyktowane tym prawem naturalnym, które się właśnie we mnie przebudziło. Dla mnie o tym mówi ten tekst. O działaniu bez przywiązywania się do efektów. My często działamy, ponieważ widzimy jakiś efekt na końcu, czyli na przykład e, idziemy na protest, ponieważ chcemy, by rządzący zmienili ustawę. Czyli z góry zakładamy, że ustawa musi być zmieniona. Wiemy, czujemy, że ustawa ma być inna. Hmm. A może nie do końca o to chodzi? Może gdy wyjdziemy protestować, pokazać swoją niezgodę, w pewnym sensie wyjdziemy na wojnę, na pole Kurukszetry. Może najwyższa osoba Boga, czyli prawda absolutna, pokieruje naszą energią tak, że rządzący po prostu się przebudzą. <laughs> I stanie się pewien cud, którego nawet nie jesteśmy w stanie przewidzieć, wychodząc na to pole bitwy, bo jesteśmy ograniczeni jedynie chęcią zmiany ustawy. I dla mnie to jest właśnie to działanie w prawdzie absolutnej. Oddanie każdego własnego czynu wyższym celom, których do końca nie znamy, ponieważ nie mamy dostępu do wszystkich wyższych celów. Jesteśmy tylko fragmentem tej prawdy absolutnej. Natomiast nasz kompas prowadzi nas do tych wyższych celów. W pewnym sensie jesteśmy elementem, który te wyższe cele pomaga tej, tej wielkiej społeczności osiągnąć. Tak czuję ten tekst. Ten, ten konkretny, osiemnasty.
dziewiętnasty, przepraszam. Tekst numer dwadzieścia. Bhagavad Gita. Nawet królowie, jak Janaka i inni, osiągnęli doskonałość poprzez pełnienie swoich przypisanych obowiązków. Powinieneś zatem wykonywać swoją pracę, dając tym przykład ogółowi ludzkości. No właśnie. Znaczenie. Królowie jak Janaka i inni wszyscy byli duszami zrealizowanymi. Nie musieli zatem pełnić obowiązków nakazywanych przez Wedy. Niemniej jednak czynili to po to, aby dać przykład ogółowi ludzkości. Janaka był ojcem Sity i teściem pana Shri Ramy. Będąc wielkim wielbicielem Pana, zajmował on pozycję transcendentalną, ale ponieważ był królem Mithili, część prowincji Bihar w Chinach, musiał nauczać swych poddanych, jak wypełniać nakazane ich obowiąz- im obowiązki. Pan Krishna i Arjuna, wieczny przyjaciel Pana, nie musieli walczyć w bitwie pod Kurukszetrą, ale walczyli po to, aby nauczyć ludzi, że użycie siły konieczne jest tam, gdzie zawodzą dobre argumenty. Przed bitwą na polu Kurukszetra czynione były wysiłki, aby uniknąć walki, włączając w to nawet najwyższą osobę Boga. Jednak strona przeciwnika zdecydowana była walczyć. Walka była więc koniecznością, gdyż była to walka o słuszną sprawę. Chociaż osoba świadoma Krszny może nie być zainteresowana tym światem, to jednak pracuje ona, by uczynić ludzi jak, uczyć ludzi, jak żyć i postępować. Osoby doświadczone w świadomości Krszny mogą działać w taki sposób, aby służyć na przykład innym, i to tłumaczy werset następny. Następny werset, tekst dwudziesty pierwszy. Cokolwiek by nie uczynił wielki człowiek, zwykli ludzie podążą w jego ślady. Standard, jaki ustanawia swoim przykładnym zachowaniem, przyjmuje cały świat. To treść Bhagavad Gity. A teraz jej znaczenie według Sri Srimad Bhaktivedanta Prabhupada. Ogół ludzi zawsze potrzebuje jakiegoś przywódcy, który potrafi uczyć poprzez swoje zachowanie. Żaden przywódca nie może oduczyć ludzi palenia, jeśli sam pali. Pan Caitanya powiedział, że nauczyciel powinien zachowywać się właściwie nawet przed tym, zanim sam zacznie nauczać. Kto naucza w ten sposób, ten nazywany jest akarią, czyli nauczycielem idealnym. Aby zatem nauczać przeciętnego człowieka, nauczyciel musi przestrzegać nakazów szastr, czyli pism świętych. Nie może on stwarzać praw, które nie są zgodne z zasadami pism objawionych. Pisma objawione, jak Manu Samhita i inne podobne, uważane są za księgi wzorcowe dla społeczeństwa ludzkiego, według których to społeczeństwo powinno postępować. Nauki przywódców społecznych Powinny uczynić postęp. Musi przestrzegać, yy, powinny popierać się na zasadach tych wzorcowych pism. Jeśli ktoś pragnie uczynić postęp, musi przestrzegać takich wzorcowych zasad, tak jak praktykują to wielcy nauczyciele. Potwierdza to również Sri Bhagavatam, oznajmiając, że należy brać przykład z wielkich nauczycieli, gdyż taki jest sposób na zrobienie postępu na ścieżce realizacji duchowej. Król albo głowa państwa, ojciec i nauczyciel, wszyscy uważani są za naturalnych przywódców ogółu niewinnych podopiecznych i jako tacy są za nich odpowiedzialni. Dlatego muszą być oni obeznani z wzorcowymi księgami, będącymi kodeksami moralności życia duchowego. No to teraz kilka słów ode mnie. Czy czujesz, świetlista istoto, że nasi przywódcy mają w sobie kompas moralny? Czy mają w sobie iskierkę prawdy absolutnej? Czy nie są hipokrytami i faktycznie prawa, które stosują w stosunku do nas, sami przestrzegają od wielu, wielu, wielu lat? Jeżeli tak, to wszystko jest okej. A jeżeli nie, to co z tym zrobisz? O to właśnie chodzi. To dotyczy każdego szczebla, to dotyczy naszego życia społecznego na poziomie pracy i naszej relacji z naszymi przełożonymi, właścicielami firm, naszymi kolegami w pracy. To dotyczy naszych relacji w związku. Czy możemy wymagać od kogoś, by był w stosunku do nas prawdomówny i ufny, jeżeli my kłamiemy i nie ufamy? Czy to jest okej? Czy to jest w porządku? Czy można oczekiwać od całego świata, by był piękny, dobry i wspaniały, kiedy sami wlewamy w niego żółć? No właśnie. To jest właśnie ta odpowiedzialność, współodpowiedzialność za kreowanie tego wszystkiego, co jest wokół nas. Moim zdaniem o tym mówi ten werset. I mówi o tej odpowiedzialności, która ciąży na istotach, które są już świadome, samoświadome, samospełnione.
Że te istoty są takimi nauczycielami i przewodnikami. I jeżeli się już jest taką istotą, to ciąży, ciąży, nie ciąży, właśnie <laughs> spoczywa piękny dar, który można nazwać obowiązkiem, ale jest to pełny dar wolności, bycia wzorem, bycia liderem, przewodnikiem. Kim jest lider? Lider to ktoś, kto sam całym sobą pokazuje, jak ma być, jak działać. To jest y, oczywiście wzór, który nam podają Wedy, ale ja się z tym zgadzam. Zauważam to również w takich relacjach ja i mój syn na przykład. Ogromną hipokryzją byłoby wymagać od niego albo karać go na przykład za to. Taki fajny przykład był teraz w Bhagavad Gicie, że pali papierosy, a sama bym paliła. Nie czujesz w tym sprzeczności? No właśnie. Chodzi o to, żeby samemu pierwsze doświadczyć, zobaczyć, sprawdzić, co jest dobre, co jest właściwe, co jest zgodne z twoim kompasem etycznym, moralnym, który się w tobie obudził, a potem po prostu zgodnie z nim żyć, a potem jest szansa, że jeżeli będziesz zgodnie z tym kompasem żyć, to staniesz się pewnym wzorem dla innych. Taka postawa daje ci też prawo do wyznaczania granic tym, którzy jeszcze tego nie potrafią zrozumieć i poczuć, czyli do bycia nauczycielem. Tak czytam ten tekst. Tymczasem słońce już wstało, jest piękny dzień. Życzę Ci z całego mojego serca, Tobie, sobie, aby ten kolejny dzień był dobry, zgodnie z naszą mantrą dzień dobry. Mocą miłości mojego serca błogosławię dobro, radość, prawdę absolutną w Tobie, we mnie, we wszystkich istotach, z którymi przyszło nam podróżować na planecie Ziemia tym razem. Wszystkiego dobrego i do jutra.